Dzisiaj ja gram, sam nie wiem w co, w jakąś grę. Dzisiaj gram w jakieś tung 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 sahury. Właśnie tak, nie wiem dlaczego. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Halo. No i co, wykluwam go i co?
Tung Tung Sahur.
O, mam tum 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 sahura. Rybki łowi. To teraz. Mogę to zabrać i co? Sprzedałem. I mogę cię ulepszyć. Jeszcze ulepszyć. I co teraz? I co teraz? Mam spin jeden. Dobra, to spinujemy. No nie, widzieliście to? Dobra, ale stoka nieźle, nieźle. Stoka może mi dać, o. Tutaj. Aha. Kupować? Nie, nie kupuję. Ziemniak pipi? Nie. O Jezus, co to jest? Dobra, o din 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 dun nie stać mnie. Lawaka Saturno Saturnita. Nie stać mnie, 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 nie stać mnie. Ile? Czy ja właśnie coś pominąłem? Dobra, mamy to. H. Jest jakiś lucky block. Dobra, ile mam hajsu? Jeszcze nie, ale dobra. Dajemy tu panią jakąś i jakiegoś tu pana. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Jeśli ja to nagrywam, nie wiem po co. To obym, żebym nagrywał dla w ogóle dla czegoś chociaż, bo oby, żeby mi tu, żeby było mnie słychać, tak? Jest mnie słychać? Oby tak.
Cappuccino Assassino.
Co ja tu mogę kupować? Żywność? Co ja tu muszę zrobić? Czem? What is this? 10 milionów. Czajcie to? W ogóle nie wiem dlaczego, ale...
Ballerina Cappuccina.
Ale ona daje za ryba. Ona daje tak dużo. Jezu. Dobra. No nie. Dobra, idziemy zobaczyć, co inni mają. Prawda? Prawda. Six, seven. Ej, za 10? Za 10K. Może kiedyś? Może kiedyś? Może, może.
Może, może. Biorę pudełko. Daj mi 8K. Aha, laski za to dostajemy cukrowe też. Dobra, mamy jakiegoś tu pana. Jakiegoś tu pana mamy. O Jezu, minuta aż. Ten film pewnie będzie dłużej trwał. Hehe. Pewnie. Hehehe. Indeks. Co mi tu da? Ryba. Skam. Gotowy. Aha, tu ryby też odblokowujemy. Ale to bym wolał to. Ta, sachu. Ta, nieważne. Nie mam hajsu. Co? 6, 7? Nie stać mnie. Biedny 6, 7. Złota cappuccino assassino. Sprzedam. Aha, tyle kosztowało, okej. Dobra. Fajnie, fajnie. O, zbieramy na Frulli Frula. Róbcie, róbcie! Ballerina, ulepszam cię tylko po to, żebyś więcej zarabiał. O Jezus. Co mi tu wyskoczyło? W ogóle. Już wyskoczyło coś. Mi coś wyskoczyło. Mi to coś wyskoczyło. Nie wiem dlaczego. Podejrzana sprawa, ale ona dużo zarabia teraz. Dobra. Cappuccino Assassino trzeba. Ile on zarabia? Za rybę! Dobra, no to zostawmy go. Na razie. Na razie go zostawmy, tak? Tanio, sklep, tanio. To nie jest tanio. Nie tak, że ja po prostu nie mam Robuxów. Po prostu nie mam Robuxów, przyznaję się. <laughs> Po co? Dlaczego ja ich nie mam? Dobra, dobra, robimy tu... Zbieramy na tego Frulli Frula. W ogóle, bo trzeba... O! Gotowy, gotowy! On musi dużo zarabiać.
Go. Cappuccino assassino.
On mało zarabia.
Salamino pinguino.
O, on zarabia coś. Lepszamy. Nie mamy już hajsu. I tak dużo zarabia. Dobra, to ja je sprzedam chyba. Tego przynajmniej sprzedam. Sprzedaję ciebie. A muszę tak zrobić? Dobra. Mój plot. Mój slot. Nie wiem. Chodź, Frulli Frula.
Co to jest? Ser jakiś. Czemu ja mam 10 milionów na zbier? W ogóle chcecie więcej filmów z tej gierki, to mówcie. Ja będę nagrywał ten film. Dzisiaj mi się zachciało gry nagrywać, bo mam nowy mikrofon. Haha. Do nagrywania nowy mikrofon się ma. Nie wiem, skąd w ogóle go mam. Nie no, wiem, ale tak naprawdę mi się nie chce. Nie, no to nie wiem, no. A dobra, zresztą tu jest w ogóle do trafienia Lucky Block jakiś Grinch, ale nie stać mi na niego. Mogę odrodzenie zrobić. Warto? Warto. Nie zabrało mi nic. I mam... Wow. Mam więcej miejsca. Ogólnie podoba mi się ta gra bardzo. Tylko hajs mi wyzerowało. A już mam hajs na niego. Dobra. Teraz zbieramy na kogoś, kto mi się dobry wylosuje. W ogóle to ta gra. Dobra, na niego zbieramy. Na Orangutini Ananasini. Czajcie to? Orangutini Ananasini. Jest taki ładny, że po prostu wow, wow, wow. A Jezu, a ja tu mam... A, to tak działa. Dobra, fajnie, że mamy więcej miejsca. Spodobało mi się to. Ale co to jest? Lep wszystkie pręty. A ja też tu mogę łowić? O nie. Kogo to jest w ogóle? Tak się spytam. Oj, no ciągle ile on ma? Tej. Jejuś, ile ona zarabia. Ja może pójdę, bo jestem za słaby. O, go potrzebujemy akurat. Ale milion hajsu. Trochę dużo, nie powiem. Trochę bardzo dużo nawet. Jak będziecie w ogóle chcieli drugą... Aha. Jak w ogóle będziecie chcieli drugą część tego, to mogę nagrać. Tak samo mogę nagrać Steal a Brainrot. I w ogóle mogę nagrać to, co byście chcieli. To piszcie w komentarzach, jakby... Bo ja nie wiem, co nagrywać. Naprawdę, ja tą grę wymyśliłem, nie wiem skąd. Także... O, dobra. Mój plot. Idę tu. I ty jesteś do wyklucia.
Jest, jest, jest. I
Kimchi.
ile ja to zarabia? Tylko tyle? To ulepszę cię trochę. Ale trochę. Nie mam cię po co tak mocno. Jest. Mogę orangutinia na Nasinia. On będzie wyżej. O, Fruli Frula w ogóle jest gotowy. Fajnie.
Fluriflura.
Czemu to tak dziwnie on mówi? Ten tak Fruli Frula. Także nie wiem, w ogóle mam maskotkę Brainrotów. Dużo mam maskotek Brainrotów sobie kupiłem. Mogę ulepszyć przenośnik. Kupuję. <laughs> Czemu ja wszystko kupuję? Santa Hotspot X Max 25. Ile to milionów kosztuje? Nie. A, nie, nie zarobię. Tik Tak Sahur. Nie zarobię na niego, to za dużo kosztuje. Dajcie coś. Nie stać mnie na to, nie stać mnie, nie stać mnie, nie stać mnie. Nie. <laughs> Nie. Co to idą mi za rzeczy? Rzeczy. Dokładnie, rzeczy. Jak ja mam problem z tym, żeby uzbierać milion, a co dopiero 35 milionów. Jak? Jak? Jak ja to mam uzbierać? Pipi Kiwi. Dobra, zbieramy na Pipi Kiwi 4 miliony. Tak, tak. Może być dobry. Jak będę miał robuxy, to będzie fajnie i wydam na wszystko. Wszystko. O, on się za niedługo. Czekamy 54 sekundy. Czekamy, czekamy? Nie. Czekamy, czekamy? Nie. Czekamy? Nie. Snow event. O, co się stanie z tym? Dobra. Tik-tak. Ale mi po co jest tik-tak sahur jakiś? Ja bym chciał coś ze tego snow eventu. Gold i snow. Dobra, na niego zbieramy jednak. Pipi Kiwi po raz drugi się pokazuje. Ale jak mam na niego zebrać tyle hajsu? Ulepszamy cię. Mogłem ciebie ulepszyć.
Dobra. I już znów nie mam pieniążków. Dobra, czekamy. Jest. Uwaga, uwaga.
Orangutini ananasini.
Aha. Ulepszamy go. Dużo. No. Właśnie tyle ma zarabiać. I jeszcze raz. Dobra. No i raz zarabia. No trochę zarabia. Jednym słowem. Trochę oni wszyscy w ogóle zarabiają. Ale mamy coś w indeksie rybki? Nie. Aha, bo to są legendary. To już w ogóle. To już w ogóle. Pieniążki. O, mogę znów, ale ja chcę te pieniążki. Ale mam. Dobra. Zrobiłem kolejnego rebirfa i znów jestem biedny. <laughs> I znów jestem biedny. Znów to gadam. Znów. Aha, okej. Rozumiem. Może coś uda mi się od kogoś, żebym chciał i on by mi dał. Ale zostawmy. Nie, gramy. No, Litrula, ale on jest og. Czajcie to? Ja nie mam tyle hajsu. W ogóle, gdybym miał pieniądze. Nie, by mi tak mi nie dało nic. Myślałem, że wiecie, bym miał hajs, to bym to miał i straciłem właśnie kogoś, jak miał nie wiem w jakiej grze. Kolejna tajemnica, skąd ja mam na to brać hajs? Mi powiedzcie. Powiedzcie mi skąd? Skąd może? Skąd? Skąd? Dobra, to jest ostatnie 2 minuty tego filmu. Pum. Albo kończymy już. Kończymy już. O, ulepszyłem im wędki. Powinny więcej lepsze ryby łowić. Dobra. To koniec, także papa tego filmu to jest koniec. Będzie może druga część, jak będziecie chcieli. Pa, pa.